Witam i zapraszam na kolejny komentarz wideo, w którym tradycyjnie omówię aktualną sytuację techniczną indeksów i wrześniowej serii kontraktów, posiłkując się technikami Fibonacciego. Dzisiaj, podobnie jak wczoraj, popyt po raz kolejny wykazuje się większą aktywnością na tle relatywnie słabszych rynków bazowych. Można to oczywiście wiązać z tym silnym wsparciem Fibonacciego dwa tysiące sto trzydzieści pięć czterdzieści pięć. Podkreślałem nie tak dawno, że to również średnioterminowa zapora popytowa. Natomiast no, w dalszym ciągu nie ma jakiegoś przełomu, jeśli chodzi o no, przede wszystkim dynamikę tego ruchu cenowego, no i na przykład możliwość pokonania, łatwego pokonania podaży w jakimś istotnym przedziale oporu. Pierwszą taką strefą jest na pewno węzeł dwa tysiące dwieście dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem. Tymczasem, tymczasem indeks ma na razie problem z pokonaniem górnej linii spadkowego kanału cenowego, która w ostatnim okresie no, odgrywa ważną rolę, jest ewidentnie respektowana. Tak więc z pierwszym dość ciekawym sygnałem uwiarygadniającym w jakimś stopniu te dotychczasowe działania zainicjowane przez popyt mielibyśmy do czynienia w moim odczuciu dopiero w momencie pokonania strefy dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem. Z kolei na kontraktach ważną rolę odegrał wczoraj węzeł dwa tysiące sto czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt trzy wytyczony na bazie projekcji intradayowego, ale prowzrostowego układu X, A, B, C i D. Impet ruchu wyczerpał się dopiero w okolicy, czy też dokładnie w przedziale cenowym dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt siedem. No i dzisiaj ta strefa odgrywa w dalszym ciągu ważną rolę. W porannej fazie handlu doszło do jej naruszenia. Potem za sprawą silnego wzrostu aktywności podaży w Eurolandzie, no, podaż na kontraktach przejęła na moment inicjatywę, no a w tej chwili ponownie transakcje są zawierane w tym właśnie korytarzu cenowym. Tak jak sugerowałem w opracowaniach, jeśli zamknięcie wypadłoby jednak ponad tym właśnie przedziałem, no byłby to kolejny sygnał zapowiadający kontynuację ruchu wzrostowego z możliwością szybkiego przetestowania już dużo istotniejszego oporu dwa tysiące dwieście siedemnaście dwadzieścia cztery. No i na ten węzeł chciałbym dzisiaj głównie zwrócić uwagę. Strefa posiada dodatkowe wzmocnienia w postaci no, oddalającej się już jednak trochę czerwonej median line, no ale tutaj w tym rejonie przebiega górna linia spadkowego kanału. Oczywiście omawiamy ujęcie intradayowe. W każdym bądź razie z punktu widzenia horyzontu dziennego jest to również ważny opór techniczny. O nim dokładnie dzisiaj napisałem Sporo informacji w komentarzu porannym. Sygnał negatywny z kolei to powrót kontraktów poniżej lokalnego wsparcia dwa tysiące sto sześćdziesiąt siedem dwa tysiące sto siedemdziesiąt. Byłby to jednak obraz no, takiego gas-, gasnącej aktywności popytu i nie można wykluczyć, że za sprawą przełamania właśnie wymienionego wsparcia kontrakty ostatecznie powróciłyby po raz kolejny do wybronionego wczoraj węzła dwa tysiące sto czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt trzy. Ciekawa sytuacja na indeksie DAX. Tutaj również możemy stwierdzić, że te generowane sygnały na bazie technik Fibonacciego odznaczają się stosunkowo dużą wiarygodnością, bowiem po przełamaniu dość ważnego wsparcia i respektowanego w ostatnim okresie dziesięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć, dziesięć tysięcy dziewięćset dwanaście, indeks wszedł w kolejną fazę przeceny. No i już niewiele brakuje, by doszło do konfrontacji w tym eksponowanym przeze mnie wsparciu dziesięć tysięcy trzysta siedemdziesiąt trzy, dziesięć tysięcy czterysta trzydzieści, a to między innymi węzeł wytyczony na bazie takiego średnioterminowego układu A, B, C, D, który spełnia zależność zero siedem osiem sześć A B równa się C D. Bardzo wiarygodna formacja cenowa. W tym ujęciu jest to formacja prowzrostowa, dlatego tym większe znaczenie należy przypisać strefie właśnie trzysta siedemdziesiąt trzy czterysta trzydzieści. Dodatkowym wzmocnieniem dla tego węzła oczywiście jest ta dolna linia kanału. Brak reakcji popytu na tym właśnie wsparciu to negatywny sygnał, no i możliwość jednak pogłębienia się spadków z opcją testu strefy dziewięć tysięcy osiemset dwadzieścia osiem, dziewięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt siedem. Natomiast w tej chwili najbliższym oporem pozostaje strefa dziesięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć, dziesięć tysięcy dziewięćset dwanaście. Indeks S and P pięćset na razie bez jakichś nowych wskazań. Nieudana próba sforsowania oporu dwa tysiące sto, dwa tysiące sto trzy. Natomiast pierwszy negatywny sygnał pojawiłby się tak naprawdę dopiero w momencie negacji tej strefy dwa tysiące trzydzieści dziewięć czterdzieści dwa, em, która posiada wzmocnienie w postaci między innymi dolnej, e, linii średnioterminowego kanału, e, cenowego. To jest w tej chwili kluczowe wsparcie w ujęciu krótkoterminowym na, e, S and P pięćset. Dziękuję bardzo.